Mnie dłuższy czas na, na moim kanale, ale dziś dziewiętnastego listopada postanowiłam znowu się uaktywnić. Dziś nałożyłam czerwony kolor, a kolor, czerwony kolor to działanie i jakiś tam taki tak zwany płodny dzień, bo nagrałam parę live'ów na, na Facebooku i postanowiłam tutaj. Chciałabym porozmawiać o, o czakrach dziś. Czakry, dla tych, co nie wiedzą, to są centra energetyczne człowieka, którymi komunikujemy się z innymi ludźmi. Czakry, które są zablokowane, nie, nie mają przepływu, są powodem między innymi naszych chorób. Bo czymże jest choroba? Choroba jest blokiem energetycznym. Kiedyś tłumaczyłam, że na przykład jak płynie rzeka i zahacza się jeden patyk, do tego patyka dołącza drugi, trzeci, czwarty, piąty i nagle jest tego dużo i rzeka bierze inny nurt. I tak jest wewnątrz naszego ciała. Czyli jeżeli są blokady, nazwijmy to zanieczyszczenia, brudy, czakra nieprawidłowo funkcjonuje, zaczyna zmieniać się bieg energii życia. I tak powstaje blokada, która później jest przyczyną naszych chorób. Dla, dla przypomnienia króciutko to jest siedem podstawowych znanych czakr i w tym momencie się tym zajmiemy. Czyli czakra podstawy, która mieści się na dole i ona wibruje w dół do ziemi. Jest to czakra zwana inaczej korzenna. Na tej czakrze jest nasza moc, zdrowie, niewinność. Tam siedzi często poczucie winy, błogość. Drugą czakrą jest czakra podbrzusza, czakra sakralna. Czakra seksu różnie jest nazywana. I na tej czakrze oczywiście są przypisane czakrom odpowiednie narządy, na przykład drugiej czakrze są przypisane narządy między innymi rodne. A więc jeżeli jest blokada na drugiej czakrze, to mamy problem z seksem, mamy problem z odczuwaniem przyjemności, bo boska cecha urzeczywistnienia na drugiej czakrze to jest między innymi przyjemność, zadowolenie, ale także nasze narządy chorują. Narządy między innymi rodne.
Czakra trzecia jest to czakra splotu słonecznego, znajduje się tutaj na, na poziomie żołądka, brzucha. Czakra podbrzusza jest nad, poniżej pępka, w punkcie hara też, centrum energetycznym hara, gdzie w sztukach walki, jak tam zostanie się uderzonym, to, to można skończyć życie. Jest to bardzo ważny punkt. I na czakrze splotu słonecznego są nasze emocje, są nasze mm, stare, nieodchorowane emocje. Tam też jest spełnienie, tam jest poczucie braku, czyli nasza obfitość, a przeciwieństwo jest poczucie braku. Jeżeli jest zablokowana, to nie czujemy spełnienia. No i takim ważnym elementem jest właśnie nieprzebaczenie. Przebaczenie to jest na splocie. Czwarta czakra jest to czakra serca. Jest ona tutaj. Czakra serca odpowiada za serce też i narządom tu w okolicy przypisanym, ale jest to też nasze centrum miłości. Tak dużo się teraz mówi o koherencji, o wdzięczności. Także jeżeli ta nasza czakra jest zablokowana albo funkcjonuje nieprawidłowo, jesteśmy zamknięci na miłość. Jest, nie wiedzie się często nam, nie ma tej subtelności, czułości, delikatności. Sami nie wiemy, kiedy mamy tą czakrę zamkniętą. Piątą czakrą jest czakra gardła. Jest to nasza czakra, która mówi o naszej ekspresji, kreacji. Jest to bardzo ważna czakra. Przez tą czakrę w moim, z mojej wiedzy dusza jakby się upomina o, o przejawienie, o kreację, o pójściu zgodnie z naszym planem. Na czakrze gardła jest boska swoboda, lekkość, łatwość, spontaniczność, wolność. Szósta czakra jest to czakra trzeciego oka. Jest to też ważna czakra, która, która kiedy jest zablokowana nieprzytomnością na przykład z nadużywania używek bądź z życia w dzieciństwie w rodzinie z problemem alkoholowym czy narkotykowym. Ta czakra jest bardzo ważna, bo na tej czakrze jest mądrość, spokój, pewność, zdecydowanie, harmonia. To są boskie cechy. I czakra korony. Jest to nasza najwyższa część łącząca nas ze źródłem, Stwórcą. Jeżeli jest zablokowana, to tego przepływu nie mamy.
No i wtedy ogólnie nie funkcjonujemy prawidłowo. A więc może prowadzimy medytację oczyszczania czakr. A więc złóż ręce w Kyle Mudra bądź rozłóż tak, jak Tobie wygodnie, jak siadasz do medytacji w takiej pozycji i, i, i w takim, w takim miejscu, gdzie jest Ci wygodnie. Spróbuj się wczuć w czasie tego, kiedy pod-, prowadzę tą medytację. Płynie energia i może być tak, że Twoje czakry zostaną oczyszczone, zharmonizowane, odblokowane. A więc napełniam się już teraz spokojem i miłością, czystą błogością. Zapraszam do mojego serca czystą miłość i spokój. Już teraz otwieram moje serce na czystą miłość, moje ciało na przepływ czystej miłości, radości, światłości. Już teraz przepływa przeze mnie czysta energia miłości, energia życia. Płynie od, od głowy aż do stóp, zasilając, oczyszczając. Już teraz wypełnia się nasze ciało czystą energią miłości z boskiego źródła. Przenoszę uwagę na czakrę podstawę. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę podstawy przepuszczam światło. Światło wiruje, światło oczyszcza, światło uwalnia. Światło rozpuszcza wszelkie blokady, podpięcia, połączenia. Już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę pod-, podstawy przepuszczam światło, boską moc, zdrowie, błogość, niewinność, światłość i czystość. Przenoszę uwagę na czakrę podbrzusza. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę podbrzusza przepuszczam światło. Światło wiruje, oczyszcza, rozpuszcza, uwalnia wszelkie blokady, zanieczyszczenia.
Wszystko to, co nam nie służy. Już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę podbrzusza przypuszczam boskie bezpieczeństwo, zgodę, wygodę, boską niezależność, zadowolenie, spełnienie, szacunek, docenienie. I już teraz przenoszę uwagę na czakrę splotu słonecznego. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę splotu słonecznego przepuszczam boskie światło. I już teraz boskie światło oczyszcza, rozpuszcza, uwalnia wszelkie blokady, podłączenia, podpięcia. Już teraz światło wiruje, rozpuszcza i przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę splotu słonecznego przepuszczam boskie spełnienie, obfitość, radość, wdzięczność, przebaczenie. Przenoszę uwagę na czakrę serca. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana. Jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę serca przepuszczam boskie światło. Światło oczyszcza, światło rozpuszcza, światło uwalnia. Światło rozpuszcza cały smutek, zgorzknienie, poczucie niespełnienia, samotności. I już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę serca przepuszczam miłość, wdzięczność, współczucie, współodczuwanie. Radość, radość, boską radość. Przenoszę uwagę na czakrę gardła. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana. Jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę gardła przepuszczam światło. Światło wiruje, światło oczyszcza, światło uwalnia. Wszelkie blokady, zahamowania, blokady na kreację, ekspresję, na swobodne wyrażanie siebie. Już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą Czakrę gardła przepuszczam boską swobodę, lekkość, łatwość, spontaniczność. Przepuszczam wolność. Wolno mi. Wolno mi. Tak. To jest nasza wolność. Przenoszę uwagę na czakrę trzeciego oka. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana. Jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę trzeciego oka przepuszczam światło. Światło rozpuszcza, światło uwalnia wszelkie blokady, wszelkie kody, lęk, panikę, strach. Tak, wszelkie podłączenia z nieprzytomnienia. I już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę trzeciego oka przepuszczam boską mądrość, boski spokój, boską cierpliwość, boskie zdecydowanie, pewność. Tak. I już teraz idę śmiało i odważnie przez życie. Przenoszę uwagę na czakrę korony. Niech zostanie oczyszczona, zharmonizowana, odblokowana, jeszcze bardziej otwarta. A to znaczy, że już teraz przez czakrę korony przepuszczam światło, boskie światło, światło najczystszej miłości z boskiego źródła. I już teraz przez oczyszczoną, zharmonizowaną, odblokowaną, jeszcze bardziej otwartą czakrę korony przepuszczam boską prostotę, boską prawdę, boską rzeczywistość, światłość i czystość. I już teraz nasz kanał łączący ze Stwórcą jest oczyszczony i połączony. Energia ze źródła płynie z góry. Proszę energię jądra ziemi, oczyszczenie, zasilanie. I już teraz krążą obie energie i łączą się na sercu. I spotyka się tu niebo i ziemia. I tak przebiegła dziś wstępna medytacja oczyszczania czakr. One są podobne, a często i różne, w zależności od słuchających i potrzeb. A więc dziękuję Ci za obecność, za wysłuchanie i zapraszam na kolejne. Dziękuję, do następnego razu. Pa, pa.